Ostatnie kilometry. Moje autko tam gdzieś z tyłu jest. Nie wiem, czy widać w lusterku. Widać. Skrywa się moja maszyna. Jadę tutaj za jednym autkiem. No nie będę gonił, bo nie ma po co. Sprzęty działają. Autko wymyte, wysprzątane, wypachnione. Żadnych śmieci nie ma. Wszystko powinno być ok. Jeszcze spotkałem się z moim kuzynem na Kittlitz, na Hojerze. Gadaliśmy. Zatankowałem maszynę AdBlue i diesla, żeby nowy kierowca, który będzie jeździł, żeby nie miał już problemów, żeby nie musiał zaraz się męczyć z tankowaniem i tak dalej. Wszystko tutaj jest przygotowane. Lodówka wymyta. Zrobię później taki mały research po sprzęcie całym. Tu nie wiem, czy będzie widać, ile kilometrów mam nabite. Pół miliona 517 kilometrów. Także no trochę jest. Szkoda. Ale po prostu na razie się nie dogadaliśmy. Wyszło jak wyszło. Tylko obyśmy się w dobrych stosunkach rozeszli. Tak jak mówię. To będzie dobrze. Jest godzina 9:29. Dobry czas do nagrywania vloga. Pozdrawiam Was do następnego wejścia. Hej. Piramida. <laughs> I wjechaliśmy na firmę. Także tak to wygląda. Zaraz gdzieś się tu rozbiję.
Godzinie 10 przedpołudnie z Radiem Zachód na 103 i 108.
Stoją trzy autka tu i reszta tam bezużyteczne.
To jest po pierwsze, że